Nazywam się Michał Białek, jestem świeżo upieczonym profesorem Instytutu Psychologii Uniwersytetu Wrocławskiego. Zrobiłem doktorat w 2013 roku, po którym wyjechałem na rok do Anglii, na 2 lata do Kanady, żeby swoje wojaże ostatecznie zakończyć właśnie w pięknym Wrocławiu. Moje badania dotyczą podejmowania decyzji w bardzo wielu aspektach. Częściowo zahaczają o ekonomię, częściowo zahaczają o filozofię, trochę o lingwistykę. Generalnie z różnych stron próbuję zrozumieć, jak ludzie podejmują decyzje, czym się kierują i co zrobić, żeby robili to lepiej. Moje badania habilitacyjne dotyczyły głównie wyborów moralnych i tego, jak to jest, że wszyscy, mając dobre intencje, robią masę zła, bo wydaje mi się, że często jest tak, że ludzie, mając dobre intencje, po prostu są tak zaślepieni tym, w co wierzą, że wszystkie inne kontrargumenty wydają mi się totalnie nie do przyjęcia, w związku z czym brną do przodu i robią tak, jak robią, mając właśnie, tak jak wspomniałem, dobre intencje. Aktualnie zajmuję się badaniem decyzji znacznie mocniej związanych z finansami. Próbuję zrozumieć, dlaczego ludzie się zadłużają, dlaczego biorą chwilówki, dlaczego kupują karnety na siłownię na początku roku, które potem leżą w szufladzie od połowy stycznia. Próbuję zrozumieć, dlaczego ludzie są otyli. Masę różnych rzeczy związanych właśnie z tym, że nie potrafimy dotrzymywać danych sobie i innym obietnic. Zajmuję się też zachowaniami giełdowymi, gdzie próbujemy zrozumieć, jak kontekst moralny wiąże się z tym, jak ludzie lokują swój kapitał, jakie to ma przełożenie na ich finanse i jakie to ma znaczenie dla rynków. Z prowadzonych zajęć na razie prowadzę seminarium magisterskie dla wybitnych studentów, których na instytucie nie brakuje. Mam nadzieję, że kolejni wybitni także zapiszą się do mnie na seminarium. Na razie nie prowadzę żadnych innych zajęć w związku z tym, że mam kilka grantów ministerialnych, ale z czasem planuję otworzyć zajęcie specjalizacyjne właśnie poświęcone podejmowaniu decyzji i mam nadzieję, że będą to fajne i ciekawe zajęcia dla słuchaczy.